Tak? Tak. Witam panów dziennikarzy na konferencji prasowej po meczu Siarka Tarnobrzeg - Resovia. Mecz pełen dramaturgii, emocji, ostatecznie wygrany przez gospodarzy 2-1. Witam trenerów obu drużyn, pana Szymona Grabowskiego i pana Ryszarda Komornickiego. Jako pierwszy o wrażenia po tym meczu opowie nam trener gości, pan Szymon Grabowski.
Witam serdecznie. Po takim meczu naprawdę tak na gorąco ciężko coś sensownego powiedzieć, bo zdajemy sobie sprawę wszyscy, że zawiedliśmy na całej linii. Nie tak sobie wyobrażaliśmy tutaj tą wizytę w Tarnobrzegu i bardzo ubolewamy nad tym, co się stało. Wiemy, że zawiedliśmy kibiców, wiemy, że zawiedliśmy ludzi, którzy nam dobrze życzą, ale też zdajemy sobie sprawę, że zawiedliśmy przede wszystkim samych siebie, bo ten mecz mógł się potoczyć inaczej. Myślę, że początek był tutaj dla Siarki Tarnobrzeg. 20 minut miała kontrolę nad grą. Mało tego, miała bodajże dwie stuprocentowe sytuacje, których po prostu nie strzeliła. Ale my z minuty na minutę, myślę, że po skorygowaniu trochę ustawienia dochodziliśmy do głosu, stąd też nasza sytuacja stuprocentowa Przemka Pyrtka niestety niewykorzystana. No i druga połowa, myślę, to już taka derbowa piłka nożna, chociaż też mieliśmy sytuację stuprocentową, gdzie Paweł Has nie potrafił jej wykorzystać i na pewno duże pretensje do zawodników ja mam, zawodnicy mają do siebie, bo jak się nie strzela, to nie możemy po raz kolejny wyciągać ręki do przeciwnika, bo wyciągnęliśmy w 90. minucie, podając praktycznie przeciwnikowi, wystawiając piłkę na tacy i skończyło się najgorzej jak tylko mogło. Bardzo boli nas strata tych 3 punktów. Bardzo boli strata jednego punktu, bo w 90. mieliśmy jeszcze jeden. Ale no mamy wisi nad nami jakiś fatum, bo dostawać bramkę w 45. do szatni, potem w 90. W takich okolicznościach to naprawdę może podłamać każdego. Myślę, że nas nie podłamie i w następnym meczu będziemy punktować. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera Resovii? Nie ma pytań, więc oddajemy głos trenerowi gospodarzy, pan Ryszard Komornicki. Bardzo proszę.
Znaczy ja też nie będę się silił na jakąś głębszą analizę. Trener słusznie zauważył, że mogło się inaczej potoczyć, ale oczywiście mogliśmy w ciągu 20 minut już strzelić przynajmniej 2-3 bramki i mogliśmy ten mecz właściwie już rozstrzygnąć w pierwszej połowie i ten przeciwnik w jedną sytuację rzut wolny strzela bramkę i to jest taka jest piłka. Nam <clears throat> brakowało później spokoju, żeby dalej konsekwentnie grać to samo. Zaczęliśmy troszkę Mogliśmy nerwowo poczynać i przez to oczywiście łatwiej było Resovii się bronić i był taki moment, że najlepiej to wyglądało. No i ta bramka z karnego do przerwy, ja nie wiem, czy jest odpowiedniejszy moment na strzelenie takiej bramki. To już drugi raz nam się udało na Rowie i przeciwko Rybnikowi Rybnik i w tym meczu. Druga połowa, no słusznie, to wielkiej piłki nie było. Przez nasze błędy indywidualne w rozegraniu tutaj za długo żeśmy czekali z piłką na odegranie piłki. Oczywiście Resovia mogła rozstrzygnąć ten mecz, ale myślę, że w sumie, jeżeli patrząc się na całe spotkanie, to 2-1 to nie było może też taki przypadek. Po prostu mi się wydaje, że zasłużyliśmy na to minimalne zwycięstwo, co nas bardzo cieszy, gratuluję zespołowi. Ja nie będę mówił o naszej sytuacji, bo ja mam czasami takie wrażenie, jakby piłka nożna w Polsce to polega na tym, żeby jak najnegatywniej mówić o tym, co jest, obojętnie czy się jest na 15, czy na czwartym miejscu, każdy mecz jest ważny i każdy mecz chce się wygrać. Ja podchodzę do tego oczywiście całkiem w inny sposób niż się to utarło u nas. My nie gramy ani o życie, ani o śmierć, bo mi się wydaje, że nawet jakbyśmy przegrali, to dalej byśmy żyli, tak? Może trochę gorzej, ale na pewno byśmy dalej żyli. Ja takich określeń absolutnie tutaj nie chcę używać. My gramy w piłkę, chłopcy naprawdę się starają w tej sytuacji właśnie, gdzie to ciśnienie, ten tak zwane z zewnątrz, gdzie ludzie opowiadają jakie bajki, bzdury. Przepraszam, też dziennikarze piszą nieraz rzeczy takie, których normalny, myślący człowiek nie może zrozumieć. Ja tego nie rozumiem. I dlatego bardzo się cieszę, że to nie jest na pewno koniec i to nie znaczy, że my już skończyliśmy sezon, mamy jeszcze kilka meczy do rozegrania. Będziemy, tak powiedziałem, ja będę podchodził do każdego meczu, żeby go wygrać, a nie, że gram o to, żeby być nad kreską, pod kreską, czy na siódmym, czy na ósmym miejscu, bo tak naprawdę to nie ma absolutnie dla mnie żadnego znaczenia. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera Komornickiego? Nie ma, więc dziękujemy za uwagę. Dziękuję.